Jakie sympatie sprawiły, że pan, panie burmistrzu, złamał prawo o zamówieniach publicznych, no i powierzył Z G M-owi bez zachowania procedur zarządzanie majątkiem komunalnym? To jest jedno pytanie. Na jakiej podstawie wykreował pan, panie burmistrzu, i zaakceptował stawki za prowadzenie nadzoru wytypowanemu przez siebie zarządcy? Następnie, komu jeszcze pan umożliwił, panie Pogorzelec, dostęp do bezpośredniego wykonywania zadań ze złamaniem procedur podczas swojej kadencji i czy zamierza pan w taki sam sposób prowadzić ewentualne swoje burmistrzowanie?
Dziękuję bardzo.
Tutaj jeszcze myślę, że wcześniej udzieliłem odpowiedzi na pańskie pytanie, mówiąc o Z G M-ie, że będzie najprawdopodobniej zarządzanie Miejskim Zasobem Komunalnym zostanie zrealizowane w wyniku ustawy o zamówieniach publicznych. Interpretacje są różne. Gdyby nastąpiło złamanie prawa, N I K skierowałby sprawę do prokuratury. Różne są interpreta-, interpretacje tego typu zlecania zadań własnym spółkom, które są powołane do tego celu. W tej chwili jak gdyby no, kończymy tą analizę prawną, bo chcemy, przecież nie zależy nam na tym, żeby akurat wykonywała to ta spółka czy inna spółka, tylko żeby było to robione zgodnie z obowiązującymi przepisami i zgodnie i dla dobra naszych mieszkańców. Kwotę tą złoty osiemdziesiąt pięć to również już tłumaczyłem. Nie jest to tak zwany zimny zarząd, to co się mówi o tej kwocie sześćdziesięciu groszy, którzy biorą inni zarządcy wspólnot mieszkaniowych, a jest to zarząd zwykły, który obejmuje wszystkie czynności z utrzymaniem nieruchomości. Na pewno w tej chwili jesteśmy na etapie, tak jak mówię, odsuwamy zarząd wspólnot mieszkaniowych Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej i nas, na pewno nastąpi wyłonienie zarządcy w wyniku ustawy o zamówieniach publicznych. Natomiast mówię, nie jest to złamanie przepisów. Nie jest to złamanie przepisów. Taka była opinia biegłego rewidenta, który dokonywał tej kontroli, natomiast w zaleceniach już nawet o tym nie było mowy. Ale ja mając i po prostu no, chcąc jak gdyby transparentnie pracować, tu przygotowuję, przygotowałem analizy prawne i w wyniku tych analiz prawnych doprowadzimy do takiej sytuacji, żeby wszystko było zgodnie z obowiązującymi przepisami, a nawet trochę lepiej. Ja pragnę tylko powiedzieć, większość miast Lubsko, Żagań w okolicy na ten dokładnie zarządza Miejskim Zasobem Komunalnym, zarządzają też spółki komunalne.
Też zarządzają spółki komunalne i przecież nie jest to podmioty zewnętrzne wyłaniane z przetargu. Naprawdę nie wiem, na palcach jednej ręki bym policzył w Polsce, gdzie są podmioty wyłonione w wyniku ustawy o zamówieniach publicznych. Ale chcę doprowadzić do takiej sytuacji, żeby nie było tego typu zarzutów i to, co mówię, to, co powiedziałem, o co mam do siebie pretensje i żal do tego, że decyzję na temat wyłonienia tych spółek, tego czystego podziału na ten, zacząłem realizować tak późno, bo należało to zrobić wcześniej.
Marek Adamski, Żary. Ja, panie burmistrzu, chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. Miała być debata, a jest koncert życzeń i za żarem. Wie pan dlaczego? Bo pan się nie spotyka z mieszkańcami. Teraz każdy z nas, który tu przyszedł, musi jakieś żale do pana wypowiedzieć. Ja mam dwa. Jeden jako przedstawiciel wspólnoty Ratuszowa dwa, która sąsiaduje z Urzędem Miejskim, a druga prywatna jako Marek Adamski, jeżeli pan pozwoli. Proszę pana, wspólnota ustaliła, że wokół naszego terenu na sąsiedztwie ze sklepem obecnym Biedronka jest teren należący do miasta, czyli de facto, jak to się mówi, do pana burmistrza, oczywiście w aspekcie prawnym. Uchwała z dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące szóstego roku o regulaminie utrzymania czystości i porządku w gminie Żary nakłada na panu obowiązek strzyżenia tej trawy, koszenia, grabienia i zadbania o porządek. Kiedy w dwa tysiące szóstym roku napisaliśmy do pana pismo, osobiście do pana kierowane, dostaliśmy odpowiedź. Nie będę czytać całego, bo nie wszyscy są zainteresowani, mogą udostępnić, ale podpisaną przez pana siedzącego tu zastępcę, która w końcówce ma tak. Wasza wspólnota korzysta bezumownie z cudzej własności, co stanowi naruszenie przepisów kodeksu cywilnego i może skutkować naliczeniem stosownych opłat. Przypominam, że to miasto sprzedawało domy bez terenu przynależnego. I końcówka najlepsza. W przypadku braku dalszego zainteresowania nabyciem i korzystania z gruntu przyległego rozważymy możliwość sprzedaży go innym zainteresowanym albo zrobimy wam parkingi. Siedzący tam pan burmistrz, wiceburmistrz tak traktuje mieszkańców Żar, którzy płacą na jego budowę. Napisaliśmy ponownie pismo, bo wzięliśmy ten teren również.
Ale proszę, proszę, proszę o pytanie, bo, bo ja rozumiem, że chce...
Już, ale żeby pan burmistrz wiedział, bo on nie wie, o co się dzieje w jego instytucji. Napisaliśmy ponownie pismo, skierowaliśmy je do... Ale chyba tymi metodami nie działamy, że wyłączamy mikrofony. Napisaliśmy podobnie pismo, tym razem do komendanta Straży Miejskiej, żeby zajął się, ponieważ stwierdzono, że to należy do komendanta. Komendant po trzech tygodniach ustalania, kto jest właścicielem terenu, w dniu dziewiętnastego września tegoż roku odpisał nam, że pismo zostało skierowane do Wydziału Infrastruktury Technicznej i Ochrony Środowiska zgodnie z posiadanymi kompetencjami. Mamy trzydziestego listopada, nie wróciło pismo. Pytanie, w jakim terminie pismo powinno uzyskać odpowiedź? To jest pytanie moje jako przedstawiciela wspólnoty i żeby pan miał czas na odpowiedź, pytanie prywatne.
Ostatnie, jak tutaj pan powiedział. Yy, cały czas pan tutaj twierdzi, że jest pan żaraninem, o tym, że pan ma domek w Mirosławicy, przepraszam, na granicach Olbrachtowa wiedzą wszyscy żaranie, nie tylko żaranie, również państwo urzędnicy. Jeden z radnych składał nawet protest wyborczy, do którego państwo się odwołaliście, zresztą nietrafnie, bo chodzi o co innego.
Pytanie, pytanie.
Gdzie jest pan zameldowany, a gdzie pan mieszka? Chwileczkę. To są dwa różne pojęcia. Pan jako główny obywatel Żar powinien wiedzieć, że istnieje coś takiego jak ustawa o ewidencji w dowodach osobistych. Punkt szósty ustawy mówi: pobytem stałym jest zamieszkanie w określonej miejscowości pod oznaczonym adresem z zamiarem stałego zameldowania. Punkt jedenasty, dziesiąty. Osoba, która przebywa w określonej miejscowości pod tym samym adresem dłużej niż trzy doby, w czwartej dobie powinna zameldować się na pobyt tymczasowy lub stały. Pan tego nie dokonał przez kilka ładnych lat. I paragraf trzydziesty pierwszy. Zakład pracy, zatrudniając pracownika, zobowiązany jest przy zatrudnieniu sprawdzić, czy dopełnił pan obowiązku meldunkowego. Najgorsze z tego wszystkiego jest to, że składając pan już, proszę powiedzieć, jakie pan, jakie pan dane meldunkowe podał Państwowej Komisji Wyborczej.
Że pan tak długo Proszę o pytanie, naprawdę. Ostatnie trzydzieści sekund.
Bo jeżeli podał pan adres, pod którym jest pan zameldowany na Paderewskiego, to złamał pan prawo wyborcze, ponieważ pana miejscem zamieszkania według danych, które są dostępne ogólnie, ustawa z siedemdziesiątego czwartego roku, jest pan mieszkańcem Olbrachtowa, który nie dopełnił obowiązku meldunkowego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
No się wracając od tyłu do tego pytania, sąd rozstrzygnął te wszystkie wątpliwości, sprawa odbyła się przed sądem. Nie będę tutaj...
A gdzie można zobaczyć decyzję sądu?
W sądzie.
A pan jej nie ma.
Nie. Dlatego była w trybie wyborczym, osoba, która składała skargę, była przy ogłoszeniu wyroku. Natomiast pan nie jest w stanie stwierdzić, czy ja przebywam w swoim mieszkaniu na ulicy Paderewskiego, czy ja przebywam w Olbrachtowie. To jest moja sprawa. Większość czasu przebywam w Żarach, mam, kiedy mam potrzebę, jestem w mieszkaniu na ulicy Paderewskiego, kiedy mam potrzebę zjeść obiad z małżonką, jestem na w Olbrachtowie. I to jest naprawdę sprawa, która została rozstrzygnięta przez sąd i myślę, że tutaj dywagacja na ten temat jest absolutnie niestosowna. Jeżeli idzie o pismo, terminy odpisu na odpowiedzi. Oczywiście, jeżeli tego typu sytuacja miała miejsce, jest to Oczywiście działanie nieprawidłowe, szkoda, że dowiaduję się o tym na debacie po czterech latach, a nie dowiaduję się, jeżeli pan jest zamieszkały przy Ratuszowej dwa, to nie problem przyjść w te dni, a więc co poniedziałek od godziny dziewiątej do godziny piętnastej urzęduje i przyjmuje.
Panie burmistrzu, pański zastępca razem z naszym zarządcą, panem Kandekelisem, był pod domem, rozmawiał z nami, ale efektów od czterech miesięcy nadal nie ma. To co mam zrobić? Pana siłą zaciągnąć? Bo pan jak przyjdzie o siódmej do Żar, to siedzi pan w ratuszu, wychodzi pan piętnasta trzydzieści. Pan nie zna w ogóle miasta. Pan nie wychodzi na miasto, pan nie budzi tego wszystkiego, co się dzieje wieczorami. Przez trzy lata pod ratuszem było, proszę pana, sypisko śmieci.
Proszę, proszę, proszę o...
Przez trzy lata pański szef, pracownik, zarządca nie umiał zrobić porządku.
Ale rozmawiamy przez, przez mikrofon. Dziękuję panu bardzo.
Chcę.
Jak się siedzi w dziupli, to się nic nie widzi.
A ja mam teraz pytanie do pana Maciuszonka, bo widzę, że zawsze y, łatwo atakować osobę, która jest na stanowisku, a chwalić osobę, która może go ewentualnie objąć. A ja w osobistej sprawie i ponieważ y, mam świetną okazję, bo jest pan Norbert Królik i jest pan Maciuszonek, kto tutaj mówi prawdę, kto nieprawdę, bo to jest, zacytuję. Naczelniczka Wydziału Oświaty, Kultury i Kultury Fizycznej w Urzędzie Miasta też będzie przeżywać ciężkie chwile, gdy do ratusza wprowadzi się burmistrz Platformy. Pociechą może być jednak to, że radnych nie można zwolnić z pracy bez zgody rady, w której zasiadają. Ponieważ dzisiaj była sesja rady, wiadomo, że koalicja P O razem z Forum Samorządowym jest w przewadze, więc ja naprawdę chyba powinnam już pakować, pakować.
Pytanie. Pytanie prosimy.
No ile w tym prawdy, bo na początek albo pan napisał nieprawdę, mając przecieki, a, a, albo pan tutaj na początku obiecywał, że spotka się pan z załogą, że oświata dobrze stoi i że ja po prostu nie mam powodów, żeby się bać o, o zwolnienie swojego miejsca jako naczelnika.
Ale to jest do kandydata pytanie prosimy.
To tylko regionalna wczoraj napisała, że debata dzisiejsza miała być rzekomo wczoraj, także to jest tylko regionalna.
Ale ja zadaję pytanie akurat dla pana, czy to było źle, coś nieprawidłowo wypowiedziane?
Ja nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co chodzi.
Nie, po prostu czy pan będzie właśnie zwalniał, bo tu jest wyraźnie napisane.
No to pan chyba odpowiadał na to pytanie, może pan odpowiedzieć jeszcze raz, czy będzie pan zwalniał?
Ale to gdzieś jest napisane, moje słowa? Ja tego
Nie, tam nie ma cytatu, tam nie ma żadnego cytatu.
No to pytam się w takim razie, kto... Nie, nie, no to w takim razie...
Czy jest tam jakiś cytat?
Nie, nie, no to ja się pytam to, czy pan pis- pisał nieprawdę, czy pan zasłyszał nieprawdę?
Ale jaka nieprawda?
No, że y, mam się bać.
Ale ja nie napisałem, że pani ma się bać.
Aha, przepraszam, będzie przeżywać ciężkie chwile.
No, to różnica.
Przepraszam.
Proszę bardzo.
Moje słowa.
A to nie są pana słowa, oczywiście, ja nie wiem. Pani się pyta, czy będzie pan zwalniał. Czy może, czy ma się, czy ma się będzie
Pani tak, pani cytuje moje słowa, kiedy to nie są moje słowa. Ja czegoś nie rozumiem.
Ale przecież była odpowiedź na to pytanie.
Po drugie, po drugie wie pani, yy, ja już przy okazji, ja już
Odpowiadał na początku, to pani chce potwierdzenia jeszcze? Tego, co mówił na początku?
No powiedział, że będzie z każdym pracownikiem rozmawiał.
po, dru, po, dru, po, dru, po drugie, yy, no jestem też trochę nie, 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 ten, zniesmaczony tutaj poprzednim pytaniem, bo czemu pani mi tego nie powiedziała? Po pięciu, po iluś tam latach, po imprezie nikt nie zwrócił uwagi. Mówię o tym tutaj, co mi pan... Z... Ja nie wiem, czy to jest prawda. Nawet nie jestem w stanie powiedzieć, czy to była prawda, czy nie była prawda. Ja się tak nie zachowuję generalnie. Nikt mi nie zwrócił uwagi. A mam, mieliśmy cały czas kontakt przecież z wszystkimi. A, już, a nie mówiąc już o tym po prostu, że nie chciałbym dzisiaj, żeby mi pytania zadawali urzędnicy. Zwłaszcza, że na pewno i tak na mnie głosować nie będą.
Kolejne pytanie.
Lucyna Grzybowicz, ja mam pytanie do
Bardzo przepraszam, czy ja też mogę powtórzyć, że nie chcę, żeby te osoby, które nie będą na mnie głosowały, zadawały pytania.
No tu, ale te osoby, które zadają, nie są urzędnikami.
Lucyna Grzybowicz, mam pytanie do pana Maciuszonka. Dzisiaj pan powiedział, że ludzie różne rzeczy mówią. Więc ja również pewne rzeczy usłyszałam i chcę panu zadać jedno pytanie. Czy to jest prawda, że panu kazano bądź zwolniono pana z Kronopolu za niekompetencję, niegospodarność i bojaźń, że pan doprowadzi firmę do upadłości?
Nie wiem, co ja pani zrobiłem. Natomiast jeżeli państwo chcecie poznać prawdę, to najlepiej wejść na moją stronę internetową i zobaczyć, jak mnie żegnano. Myślę, że człowieka, który, który jest niekompetentny, który, no zresztą ja tego nie pytania trudno mi jest zrozumieć, ale jeżeli jestem niekompetentny, firma, firma pod moją, pod moim kierownictwem, firmie pod moim kierownictwem grozi bankructwo, to czemu mnie żegnają z orkiestry? Ja tego nie